Dawno się nie widzieliśmy, a dziś wracam do Was z czymś, co rozgrzeje Wasze głowy do czerwoności, a mianowicie są to gry z serii Smart Games. Ja jestem Natalia, zostańcie ze mną, żeby dowiedzieć się więcej. No dobrze, ale co to są te Smart Games? Smart Gamesy to gry logiczne, które są wydawane u nas w Polsce przez wydawnictwo IuviGames. Co jest w nich najciekawszego? Najciekawsze jest w nich to, że bawić się przy nich będą dobrze wszyscy, od najmłodszych po starszych graczy. Gry w Smart Gamesach znajdziecie już tak naprawdę dla 2-3 latków, ale również dla dzieciaczków starszych, jak i oczywiście dla osób dorosłych. Także nie sugerujcie się informacją, że gra jest od 7 roku życia, ponieważ większość tych gier jest tak dobrze wyskalowana, że zagracie w nie również ze swoimi pociechami. Mówiąc tu o skalowaniu, jeżeli chodzi o poziomy trudności, to w większości pudełeczek znajdziecie książeczki, w których właśnie znajdziecie 5 różnych poziomów z zadaniami do rozwiązania. Zawsze możecie po wykonaniu takiego zadania na końcu książeczki sprawdzić właściwą odpowiedź, jednakże ja polecam posiedzieć dłużej i spróbować to rozwiązać. Jest to po prostu dużo większa frajda. No ale dobrze, co dziś mam dla Was? Dziś będę miała dla Was 3 gry z serii Smart Games, które pojawiły się w tym roku. Tak więc dziś dla Was mam Snow Problem, Ucieczkę z lochu i Dropzone, strefę zrzutu. To co? Zaglądamy do pudełka? Zaczniemy może od gry Snow Problem. I tak, zaglądamy do środka i co my tu widzimy? Mamy książeczkę z zadaniami, o której wspominałam, z różnymi poziomami trudności, elementy gry, bardzo przyjemne w dotyku oraz główną planszę. Pudełeczko sobie odstawimy, żeby nam było wygodniej. I teraz pamiętajcie, nie zrażajcie się tym, że pudełka macie po angielsku, dlatego że w każdym opakowaniu znajdziecie również polskie zasady. Tutaj mamy grę, w której potrzebujemy złożyć nasze bałwanki kula po kuli. Jednakże nie będzie to takie proste, gdyż nasze kulki będą rozstawione w różnych miejscach i będziemy musieli je złożyć w sposób następujący. Duża kula, średnia kula i głowa bałwanka. Przy czym poruszać może się tylko i wyłącznie duża i średnia kula. Kule te też mają swój sposób poruszania się.
One mogą się toczyć tylko i wyłącznie do konkretnej przeszkody. Mogą się od niej odbijać jedna kula od drugiej, od drzewek, od główki. Główka się nie rusza. I musimy ułożyć bałwanka w taki sposób, żeby średnią kulą wskoczyć na dużą kulę i zakończyć to główką. W momencie, kiedy mamy więcej niż jedną kulę na sobie, wtedy już nie możemy tymi kulami przesuwać. Koniec planszy nie blokuje nam kuli. Także ta kula mogłaby się toczyć dalej. Musimy pamiętać, żeby było coś, co mogłoby ją zablokować. No dobrze. Otwórzmy sobie teraz książeczkę i spróbujmy ułożyć sobie przynajmniej jednego bałwanka. Zobaczmy zadanie numer 17. Mamy tutaj z czerwonym bałwankiem. Mamy tutaj 3 choinki w użyciu. Obok cyfry z zadaniem, które wybraliśmy, znajduje się <clears throat> liczba, która wskazuje minimalną ilość ruchów, która będzie Wam potrzebna do wykonania tego zadania. Pamiętajcie, że tych ruchów możecie użyć również więcej. No dobrze, to teraz spróbujmy rozwiązać to zadanie. Główka nam się nie rusza. Musimy wskoczyć najpierw na średnią kulą na dużą kulę, a potem bałwankiem, ale musimy pamiętać, że żeby ruszyć jakąkolwiek kulą, ona musi mieć się o co zatrzymać, bo inaczej będzie mogła się toczyć i wypadnie nam poza planszę. Czyli na przykład zaczynamy od tej małej kuli i zrobimy sobie taki ruch. Czyli to mamy raz, 2, 3, 4, 5. No dobrze, teraz mamy 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I teraz średnią kulą wskakujemy na dużą i wtedy wskakujemy główką. Zadanie mamy rozwiązane. Jak widzicie, ruchów wyszło więcej, jednakże zadanie nam się rozwiązało. Jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, czy na pewno dobrze, na końcu mamy odpowiedzi, które mogą nam w tym pomóc. To było pierwsze zadanie z kategorii junior. Jak widzieliście, nie było najłatwiejsze, a kolejne sprawią Wam jeszcze więcej frajdy i zabawy podczas układania. No dobrze, to teraz przejdźmy do kolejnej.
Kolejną grę, którą chciałabym Wam pokazać, to Dropzone – strefa zrzutu. I teraz otwieramy pudełeczko i co widzimy w środku? Oczywiście zasady w języku polskim, książeczkę z zadaniami, mamy tutaj różne kolory, czyli różne poziomy trudności, no i oczywiście elementy gry. Co my tutaj mamy? W Dropzone, strefa zrzutu, będziemy budować kulodrom, w związku z czym mamy takie fajne elementy, po których nam będą turlać się piłeczki, a całą planszę razem z piłeczkami znajdziemy tutaj. Jak widzicie, gra jest ładna, kolorowa, elementów ma sporo. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, żeby zgodnie z informacjami, które mamy w książeczkach, w odpowiednie miejsca sturlać kulkę. Ale musimy pamiętać, że kulki zawsze ruszają ze swojego koloru, czyli przykładowo kulka czerwona będzie ruszała zawsze z nad czerwonej kulki i na przykład chcemy, żeby się znalazła przy żółtym. No dobrze, ale jak to zrobić za pomocą tych elementów? To spróbujmy. Zobaczymy, spróbujemy z 21, czyli jest to junior, więc spróbujmy to zrobić. I teraz tak, ja sobie to rozkładam w ten sposób, żebym wiedziała, które kuleczki gdzie mają wylądować. Czyli zielona musi wylądować na czerwonej, czerwona na żółtej, a fioletowa na zielonej. Pozostałe kuleczki możemy sobie odłożyć i teraz za pomocą tego, co my tutaj mamy, musimy spróbować je tak doprowadzić. No dobra, no to spróbujmy. Ok. Musicie też pamiętać, że elementy te, które tutaj mamy, z jednej strony jest dziurka, z drugiej nie, żeby kulka w razie czego mogła przelecieć dalej. No dobra, ale fioletowe, kulka jest tu, a tu mamy kolejny element. To co my musimy zrobić? No przydałoby się to jeszcze jakoś połączyć. Mamy dodatkowy taki element, który możemy przyczepić sobie tutaj. I jak dołożymy, no to teraz zobaczmy, czy nam się to uda. Dobra, ta nam się udała. Dalej mamy jeszcze zielona kulka na czerwonym. No dobra, weźmy najdłuższe, no bo to inaczej się nie da. Tak nie, ale może tak się uda. No dobra. Czy tu nam się uda? Dobra, tu nam spada. No i teraz co nam zostało? Zostało nam czerwona kulka na żółte.
No dobra, początkowo się nie udało, ale trzeba było pokręcić i coś nam tutaj wyszło i sprawdźmy, czy czerwona nam poleci do żółtego. To była dopiero pierwsza zagadka poziomu junior, a kolejne sprawią Wam jeszcze większe wyzwanie. No dobrze, zobaczmy, co mamy w ostatnim pudełku, które dziś dla Was przygotowałam. Ostatnią grą, którą dzisiaj dla Was przygotowałam, jest Ucieczka z lochu, której autorem jest m.in. Przemek Fornal. Zobaczmy, co znajdziemy w środku. W środku znajdziemy oczywiście karteczkę z zasadami po polsku, książeczkę z zadaniami i oczywiście elementy. Tu zobaczcie, mamy już trochę więcej tych elementów. Wyjmiemy też sobie planszę, odłożymy pudełeczko na bok i sprawdźmy, o co chodzi w tej grze. W trakcie gry musimy uciec z lochu za pomocą naszego, powiedzmy, krasnala. Krasnal będzie się poruszał w ten sposób i w zależności od tego, co napotka na swojej drodze, będzie musiał dojść do wyjścia. Jednakże dojście do tego wyjścia nie będzie takie proste, ponieważ po drodze musi znaleźć klucz. Klucz będzie leżał w miejscu wskazanym nam przez książeczkę, a przy trudniejszych i wyższych poziomach mamy również takiego potwora. Żeby go pokonać, musimy po drodze najpierw zebrać broń. No dobrze, to teraz wybierzmy sobie jakieś zadanie. Skoczymy na głęboką wodę i spróbujmy sobie może ułożyć 21. Czyli tak, zaczynamy od ułożenia naszego krasnala. Krasnala mamy tutaj w tym miejscu, zaraz przy wejściu, tudzież wyjściu. I teraz tak, tutaj mamy kryształek, tutaj mamy kryształek, tutaj mamy broń, bo jak widzicie, tutaj już nam do gry wchodzi nasz potwór, czyli najpierw musimy jego przegonić, żeby móc dalej spróbować uciec z tego miejsca. No dobrze. I teraz tak, tutaj mamy kolumnę, tutaj mamy pudełeczko Tutaj, jak widzicie, pod kolumną mamy klucz. Mamy kolejną kolumnę, która powinna się znaleźć tu i ostatnie pudełko tutaj. No dobrze. Teraz tak, żeby wyjść z tego lochu, musicie pamiętać, że poza tym, że akurat w tym wyborze musimy przegonić naszego potwora, zgarnąć klucz i wrócić do drzwi wejściowych, stanąć na właściwym miejscu, wtedy naciskamy krasnala i brama nam się otworzy. Jednakże musimy pamiętać, że ten krasnal musi stać twarzą do drzwi, które chcemy otworzyć. I teraz spróbujmy. W tą stronę, zobaczcie, nie pójdziemy, no bo mamy kryształek, który nam w tym przeszkadza. Ale możemy pójść tędy. Jak pójdziemy tędy i tędy, no to w sumie jesteśmy obok klucza. No to możemy go sobie wziąć i spróbować iść dalej. O czym musimy pamiętać? Mamy potworka, którego trzeba pokonać, więc próbujemy. Możemy sprawdzić, czy złapaliśmy daną broń. Ona jest na magnesie, która nam się przyczepia, tak samo jak przyczepił nam się kluczyk. I w tym momencie, kiedy już tą broń mamy, potwór się przestraszył, on nam stąd wtedy ucieka i możemy iść dalej do drzwi. I w tym momencie uciekliśmy z lochu. Tak jak już widzieliście w poprzednich książeczkach, tutaj też mamy informację o minimalnej ilości ruchów potrzebnych do wykonania tego zadania. Mamy również kolejne poziomy. Pamiętajcie, że one będą dużo większym wyzwaniem, ale nie zniechęcajcie się, bo każde takie wykonanie takiego zadania będzie Wam sprawiać naprawdę dużo satysfakcji. Jeżeli chodzi o Smart Gamesy, to wszystko, z tych rzeczy, które chciałam Wam dzisiaj pokazać, więc może przejdźmy do krótkiego podsumowania. Stety, niestety, ja należę do osób, które uwielbiają Smart Gamesy, więc ja Was do zakupu ich nie będę zachęcać, bo mogłabym mówić i mówić. Jednakże jest to naprawdę bardzo dobra łamigłówka, której poćwiczycie zarówno swój, jak i waszego dziecka umysł. Nawet jeżeli jest to gra jednoosobowa, możemy do niej usiąść w kilka osób i próbować rozwiązać ją wspólnie. Dodatkowo tu akurat mamy elementy 3D, są też elementy, które układamy na płasko, ale z tych elementów na płasko niejednokrotnie możemy na przykład spróbować ułożyć również piramidkę, w związku z czym każdy będzie się dobrze bawił. Smart Gamesy nie są to tylko pozycje dla dzieci. Dorośli równie dobrze się przy nich bawią, choć powiem Wam szczerze, że niejednokrotnie widziałam sytuację, że dorośli bawili się lepiej niż dzieci. Także ja w tym momencie serdecznie dziękuję IuviGames za podesłanie nam tych egzemplarzy, żebyście mogli je zobaczyć. I serdecznie zachęcam Was do spróbowania.
swoich sił w tych łamigłówkach. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i zachęcam Was do podzielenia się z nami tym, który Smart Games, który macie w kolekcji, bądź chcielibyście mieć w kolekcji, lubicie najbardziej, bądź który chcielibyście spróbować rozwiązać. Także trzymajcie się i do zobaczenia.
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.